Marcin Held, Satoshi Ishii, Marcin Tybura. Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Salahdine Parnasse, długo czekaliśmy, bo rok. Nie wiem, czy ty widziałeś walkę Conora McGregora, bo ona udowodniła, że zawodnik, który długo nie walczy, może być zardzewiały i czy nie obawiasz się, że po tak długiej przerwie będziesz potrzebował w klatce trochę czasu, żeby przypomnieć sobie, jak to jest walczyć tak na serio?
Salahdine Parnasse après une pause d'un an. Est-ce que tu as regardé le combat de McGregor car il avait la même chose, il avait une pause d'un an et le combattant après une longue pause, ça sera difficile de se retrouver dans la cage.
Je sais pas, bon, on verra demain. Je pense que ça va être normal. Je me suis entraîné dur, donc je vais tout faire pour que ça passe.
To zobaczymy jutro. Ja nigdy nie miałem taką długą przerwę. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Ja bardzo dobrze przygotowałem. Cały czas byłem na treningu i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Musimy powiedzieć o tym, co stało się na ceremonii ważenia. Daniel Torres został dosłownie wniesiony tutaj na ceremonię ważenia i czy uważasz, że to się odbije na jego kondycji, na jego jutrzejszej dyspozycji?
Torres, il a été pris sur le mât pour la pesée. Est-ce que tu penses que ça aura un effet sur sa présentation demain dans la cage, sur sa condition physique et tout?
Franchement, ça, je sais pas du tout. On peut bien récupérer. On a jusqu'à demain pour récupérer, donc je sais pas. Après, c'est lui.
Tak naprawdę to nie wiem. To mnie wydaje, że on do jutra będzie wszystko ok z nim, a mnie wydaje, że nie będzie problemu.
A jak byś ocenił stójkę Daniela Torresa? Wydaje mi się, że ona jest niepoukładana, nieprzewidywalna i tak naprawdę to jest największy problem w walce z nim.
Qu'est-ce que tu penses du strike de Daniel Torres? Est-ce que tu sais pas qu'est-ce qu'il veut faire, lui? C'est pas un combattant qui fait n'importe quoi.
Bah, Daniel Torres, il est un peu brouillon pour moi. Et je sais pas quoi dire. Hein. Je sais pas quoi dire par rapport à lui. Je sais qu'il est brouillon et c'est tout, hein.
Tak, co wiem o jego stójce, tak jak powiedziałeś, to jest taka chaotyczna stójka i tego, co ja wiem o niego.
Na takie spotkania twarzą w twarz często zawodnicy czekają, no bo to pierwszy raz można skonfrontować i zajrzeć głęboko w oczy przeciwnikowi. Daniel Torres jak zawsze nie patrzy w oczy. Czy dla Salahdina to jest, jak on to odbiera? Czy to jest jakiś handicap, czy on się czuje wtedy bardziej dominujący przy tym, czy nie ma znaczenia żadnego?
Dans la pesée face à face, normalement les combattants ils se regardent dans les yeux, mais Daniel Torres, il a l'habitude de ne pas regarder son adversaire dans les yeux. Est-ce que c'est normal pour toi et est-ce que tu as senti que tu domines ou c'est n'importe quoi pour toi?
Non, pour moi, il fait ce qu'il veut. Après, c'est lui. Hein. On regarde, il ne me regarde pas. C'est son problème. Moi, mon but, c'est de gagner mon combat et puis c'est tout. La pesée, c'est un spectacle. Voilà, faut donner du spectacle au public. Donc, moi, je souris, je suis content d'être là, je mets mon sourire.
Okej. Dla mnie to nie ma znaczenia, czy on patrzy, czy on nie patrzy, to jest jego sprawa. Tak naprawdę to ta cała ważenia i ceremonia to jest taki show dla widzów, ale nie ma znaczenia, znaczenie to ma walka jutro.
W polskim internecie dominuje taka opinia, że Daniel Torres nigdy nie mierzył się z kimś takim jak Salahdine Parnasse. Czy ty się z tym zgadzasz?
Le public polonais dans les médias, ils ont dit que Torres il n'a jamais affronté un combattant comme toi. Est-ce que tu es d'accord avec ça?
Je pense, ouais, je suis d'accord avec ça. J'ai jamais affronté un adversaire comme moi. Et je pense que je vais tout faire pour faire la différence samedi avec mon style.
Tak, zgadzam się z tego. Mnie wydaje, że Torres nigdy się nie zmierzył z taki zawodnik tak jak ja i mam nadzieję, że pokazuje to w walce w sobotę.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia.
Ok, merci, bonne chance.
Dziękuję. Merci.